Witajcie, dzisiaj jestem w Rumi i zabiorę Was w tym odcinku ze sobą na giełdę retrogamingową, która odbywa się w centrum handlowym Port Rumia. Jak zawsze będę szukał gier i sprzętów do mojej kolekcji. Odcinek będzie podzielony na dwie części. W pierwszej części pokażę Wam, co sprzedawcy mają na swoich stoiskach, a w drugiej pokażę Wam, co udało mi się kupić, powiem za ile. Także zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. Jestem już na miejscu, widzę tutaj sporo stanowisk, widzę ciekawe gry, konsole, także tutaj postaram się Wam wszystko pokazać. O, mamy tutaj chociażby grę na PlayStation 1, mojego ukochanego Szaraka. Tak patrzę po tytułach, ale część z tych gier niestety jest w trochę takim nieładnym stanie, ale też część jest w stanie, który by mnie na pewno zadowolił. No tutaj mamy na Game Boy Color grę w komplecie, tylko nie wiem, czy to mimo wszystko nie jest podróbka, bo troszeczkę miękki jest ten papier, z którego jest wykonane właśnie opakowanie. Tutaj też widzę, jest sporo gier na PlayStation 2. Tą gierkę akurat pamiętam, miałem ją kiedyś w zestawie. Kupiłem pierwsze PlayStation 2, to była właśnie dołączona do zestawu. Całkiem dobrze się w to grało. Tutaj jeszcze pod spodem mamy dużo więcej tych gier, ale to na spokojnie sobie jeszcze zerknę. Kinect. Już Wam kiedyś o tym mówiłem, ale Kinect mi się kojarzy właśnie z tym, że mój brat kiedyś zbił w domu u mnie właśnie lampę. Graliśmy właśnie w siatkówkę na Kineccie i chciał zaserwować z wyskoku i tak się to skończyło. Masa gier na PlayStation 3 tutaj też. Także nie tylko tematy retro. Jest Xbox 360 też. Ninja Gaiden, część druga. O, jest Diablo też. Diablo akurat mam. Udało mi się kupić kiedyś właśnie na Pchlim Targu w Wejherowie za 10 zł. Także okazyjna cena była naprawdę. Tutaj przejdę, bo widzę jedną ciekawą grę tutaj. Jest Forbidden Siren, część druga. Świetny horror. No cena też jest jak z horroru, można powiedzieć. Ale akurat ja ten egzemplarz mam nowy w fabrycznej folii u siebie w kolekcji. Tak mi się udało kiedyś.
Gotówką pana można płacić czy kartą też?
Jest Silent Hill The Room,
Gotówką, ale można ewentualnie blikiem, nie?
Silent Hill 3.
A blikiem jeszcze.
To ceny są tutaj trochę, trochę wysokie, ale ja kojarzę chyba tych panów. I ja kiedyś na jakimś innym evencie właśnie się z nimi mocno, mocno targowałem, także podejrzewam, że cena jest mocno do zbicia mimo wszystko. O, Street Fighter Alpha 2, ale to jest takie opakowanie dodatkowe, ktoś sobie zrobił. O, mamy grę na Super Nintendo i na Nintendo 64. Jest chociażby Zelda. Świetna gierka. To jest taka GoldenEye 007. To jest gra, dla której według mnie warto mieć Nintendo 64, naprawdę. Tej gry akurat nie kojarzę. O, jest True Lies. To jest też naprawdę dobra, dobra gra. Mam tylko nadzieję, że na innych stanowiskach ceny będą troszeczkę bardziej okazyjne, ale mówię, tu się można targować, nawet trzeba się targować i nieraz udało mi się zbić cenę o połowę. Mortal Kombat część pierwsza na Sega Mega Drive. Sega Master System chociażby. O, Król Lew. Nawet szczerze mówiąc nie wiedziałem, że Spyro Hero's Tail wyszedł na Xboxa klasycznego. Sporo gier, ale ceny troszeczkę jak dla mnie za wysokie, żeby mówić o tym, że kupiło się coś okazyjnie, więc idziemy dalej. O, i tutaj mamy, można powiedzieć, moją młodość, Secret Service. Akurat udało mi się uzbierać wszystkie numery tego kultowego pisma, ale gdybym nie miał, to na pewno tutaj bym się mocno, mocno targował. Widzę, że to nie są wszystkie akurat numery, ale jak dla mnie mega wspomnienie z dzieciństwa. Po prostu uwielbiałem Secret Service, do dziś lubię. Jedno, co mi zostało właśnie, to określenie miodność, bo właśnie w tym piśmie to, czy gra była grywalna, czy nie, określało się słowem miodność. Jak była miodna, to znaczyło tyle, że była grywalna, więc do dziś mi to gdzieś zostało. O, Sega Rally, Sega Saturn. Jak dla mnie bardzo grywalna gra, bo to jest gra, która została wydana na automaty arcade, jest naprawdę bardzo miodna. The Jet Set Radio to jest też świetna, świetna gierka. Tutaj są jakieś gadżety też. Mam nadzieję, że będzie dobrze mnie słychać, bo jest tutaj dosyć gwarno, ale pisaliście mi w komentarzach, że wolelibyście, żebym na takich giełdach właśnie opowiadał, niż puszczał muzykę w tle. Także mam nadzieję, że będzie to dla Was zrozumiałe wszystko, co mówię. O, Nintendo Switch. I to jest ciekawe. Nie mam żadnej gry na Nintendo Switch. Wiele osób mnie o to pyta. Jakoś nie wiem, skupiłem się ostatnio na takim typowo retro i Ale kto wie, może kiedyś przyjdzie taki dzień, że zacznę i kolekcjonować gry na Nintendo Switch. To są gry nowe w folii, o, ciekawa sprawa, na PlayStation 4.
Pewnie miło było Cię zobaczyć. Trzymajcie się.
O. W jakiej cenie, przepraszam, ta gra?
A jak dla Ciebie 4 dyszki.
O, jak dla mnie 4 dyszki. A, bo tutaj akurat się znamy. Z kolegą ma tak samo imię, na imię jak ja. Byłem kiedyś nawet u niego. Polecam Wam ten odcinek, także tutaj na pewno jeszcze wrócę. Są wszystkie gry nowe folii tutaj, tak? Na PlayStation 4. Naprawdę fajne rzeczy tutaj można u kolegi nabyć, ale tu wrócimy jeszcze za chwilę. Dziękuję. Quake 3. No to ciekawe. Wydanie PAL. Crazy Taxi raczej mi się zawsze kojarzyło, nie wiem czemu, ale z Segą. O, i PlayStation 3 mamy chociażby. Jest też Diablo. Czyli wychodzi na to, o, tu jest chociażby ciekawa rzecz. Coś mi tam spadło chyba. A, czyli tutaj mamy Tekkena. Jest Soul Calibur i Tekken 5. Przyznam szczerze, że tej składanki jeszcze nie widziałem akurat. Nigdy, ale sprawdzę sobie potem, jak ceny chodzą gdzieś tam na... O, słyszę znaną melodyjkę. Tak, Super Mario, cześć, witam. <laughs> Tak, tutaj też można powiedzieć, że znajomy. Poznaliśmy się właśnie przez kanał na YouTubie. A można sobie pograć, tak? Tutaj widziałem, mamy taką podróbę mini NES-a. Chyba tu jeszcze wrócę, ale działa dokładnie, to najważniejsze. Też mam taką właśnie, najważniejsze, że się gra zacie. Fajna taka historia, bo tutaj stoi po prostu Marian i trzyma joystick i mówi do nas zagrajcie. Trzyma pada i mówi zagrajcie w tą grę. Ale tutaj jeszcze wrócimy. Jest taka informacja, co mi się podoba, u mnie można się targować co do ceny, także pewnie się potargujemy. Lecę dalej, dzięki.
W sumie też ostatni tutaj mam na sprzedaż.
O.
Bo jedno niebieskie moje i...
PlayStation Portable w boksie. Tutaj mamy, a tutaj mamy ciekawostkę, jest to klon Segi Mega Drive, tylko pytanie teraz, czy to jest klon współczesny, czy raczej coś wcześniejszego. Sprawdzę sobie dlatego, że ja w latach 90. miałem właśnie podróbkę Segi Mega Drive.
W środku oryginał siedzi. Jak najbardziej.
A, jest oryginał, a.
Mogę rozkręcić przy tobie.
Aha, nie, bo chodzi o to, że akurat w dzieciństwie miałem podróbkę Segi Mega Drive, nie? Czyli dokładnie tak jak tutaj, no.
Wiesz,
Ja żyłem w nieświadomości, że myślałem, że to jest oryginał, dopiero potem gdzieś tam na stare lata się zorientowałem, bo nie było napisu tutaj po prostu, ale dokładnie taki miałem.
wiesz, zrobisz na kanale ten
Unboxing.
No i otwarcie jej, w środku siedzi normalnie oryginał Sega, z tym najlepszym prockiem, nie?
<laughs> No właśnie.
Dźwiękowym.
Super, tylko właśnie, że gdyby to była podróbka, bo ja oryginał mam akurat w kolekcji, a szukam właśnie podróbki, nie?
No to jest, bo to jest na Brazylię chyba idzie, nie? Bodajże.
No,
Czemu zbiorę? Dobra, unboxing ten, na live'a jedziesz czy...
zrobimy od razu. Nie, nie, ja sobie.
Nówka, prawie nieużywana.
Aha.
No pady takie widać, nie? Po padach to widać, nie?
Mhm.
Ale to chyba z tych samych matryc wszystko, nie?
Tak, no.
Ale mówię, w środku siedzi oryginał pełen, nie?
Tylko właśnie pytanie, z którego to jest, tam jest gdzieś może informacja, z którego to jest roku właśnie.
Wiesz co? Ja ci powiem tak, to jest dowód zakupu na pewno. Gdzieś był, chyba.
Mhm.
Tak, czy nie? Myślę, że gdzieś paragon jeszcze na nią był i to było kupywane bodajże w Wejherowie w jakimś mega... Nie ma żadnych kieszeni.
Fajnie, gdyby się znalazł, bo jak w Wejherowie, to akurat też w Wejherowie kupowałem. W sklepie Bartek kiedyś taką podróbkę, nie? No to już totalna klasyka. Nie wiem, czy przestanie migać ekran. Pewnie nie przestanie, bo jest 60 klatek ustawionych. O, PlayStation 1, widzę kilka nawet. Jest i PlayStation 2. Witam.
Zapraszam.
Zabawki to
2, 1.
przejdę sobie tutaj z boku.
Tak.
O, mamy pady do Nintendo 64. Ktoś kiedyś napisał w komentarzach pod jednym z moich filmów, że to trzeba było mieć trzy ręce do tego pada.
Dziękuję.
Coś w tym jest. Ale jak się człowiek przyzwyczai, to można pograć nawet w FPS-y. O, Terminator, słuchajcie, no to to jest duża historia naszego kraju. Sporo tych właśnie konsoli. O, jakaś tutaj puszka się włączyła. Sporo tych konsoli było u nas właśnie dostępnych. I pewnie część z Was kojarzy właśnie Terminatora. O, jest podłączone Super Nintendo. Mamy tutaj odpaloną grę, to jest Street Fighter 2, ale to było...
Kampę Yokoi wymyślił Game Watch, która też muszę przewieźć.
Także tutaj mamy taki asortyment mieszany, ale ja przejdę troszkę dalej, bo tutaj będę...
Tutaj pięknie, ja pamiętam, jak zobaczyłem na RTL-u, czy tam jakieś satelicie niemieckie reklamy, to się skichałem ze szczęścia.
Przepraszam, o. O, mamy grę na Famicoma.
Tak, my mamy tą rosyjską.
A, tak, no to właśnie
O, The Goonies
Mam jeszcze.
podróbka była tych skopiowali Nintendo, tak,
wyciągnąłem. No słuchajcie.
Ten Zając i D albo...
też mam. Tak, jajeczka, no.
To były klasyki.
Dragon Ball.
Super, super. Ja teraz z braku czasu już praktycznie nie gram, ale jak co, to właśnie tego typu gierki odpala, pyk, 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 pyk. Kilka minut fajnie jest.
Myszka Miki. O, golf. Famicom, czyli tak naprawdę protoplasta Pegasusa. Wszystkie kartridże, które były u nas w Polsce na Pegasusa, to były właśnie podróby gier na Famicoma.
Nie wiem, czy jest jeszcze...
O, mamy Game Boya klasycznego.
Jakieś gierki. Ale była tutaj taka konsolka, już jej nie ma, ta Watara Supervision się już poszła, a to się spóźniłem, kurczę no.
Która? Watara już sprzedana. Już sprzedana. Tak, no.
Chciałem wam pokazać konsolę z mojego dzieciństwa, no ale to nic, to innym razem może się uda. Widzicie, jak to trzeba czasami szybko podejmować decyzje i się nie zastanawiać.
Tak. Nie ma litości w show biznesie.
Dokładnie, zgadzam się. <laughs> Dobra. Tutaj mam akurat gry na PC. Ja akurat PC nie kolekcjonuję, ale też są jakieś gry na PlayStation 3 chociażby widzę tutaj, na PlayStation 2. Gran Turismo 4. I wydanie Platinum i wydanie premierowe. Też fajna gierka.
Tak, tu platynka jest polska nawet. A nie, przepraszam.
Polska, tak, no.
Polska się sprzedała.
No grafika była niesamowita, to też wyciskało naprawdę dużo z PlayStation 2. Ja szczególnie piątkę ostatnio jakoś polubiłem i ogrywałem bardzo długo ostatnio na PlayStation 3.
Śmiało, siadaj, można pojeździć.
O, tu można sobie pojeździć. V-Rally na Nintendo
No, czekaj, nie chcesz? Fajna zabawa jest, Subaru, impreza.
64 jest kierownica. Świetna gierka też, grywalna bardzo.
Gaz, hamulec i no. To Slim?
Tutaj widzę, jakieś gry są na PlayStation 4. Też PlayStation 2. Mówię, ciężko mi jest akurat w tej chwili tak dokładnie się temu przyglądać, bo trzymam w jednej ręce kamerę, ale o, i nawet na szeraka są jakieś gry, także... O, i tu jest część mojego dzieciństwa, te składanki na Pegasusa. Pamiętam, jak na bazary się chodziło właśnie i nawet w takiej formie jak tutaj, gdzieś tam na ziemi właśnie były rozłożone kartridże na Pegasusa i to było fajne, słuchajcie, na tych labelach zawsze były jakieś fajne screeny, były jakieś kolorowe takie obrazki. Często było tak, że potem wracało się do domu i okazywało się, że żadnej z tych gier, która jest tutaj, nie ma w środku. No tutaj widzę coś. O, zobaczcie, Ghosts and Goblins na Spectruma. O, to ciekawe. O, aż mi wypadło. Mamy grę na kasecie właśnie Ghosts and Goblins.
Dziękuję.
W jakiej cenie, przepraszam? Dobre pytanie.
50 zł, 50 zł.
50 zł. Do negocjacji czy cena ostateczna?
No to co mówisz?
Nie, <laughs> nie, spokojnie.
Nie, no tak.
A nie, to proszę bardzo, jak pan chce, to proszę, można wziąć. Naprawdę. Ja Spectruma kolekcjonuję, ale...
Co mówisz? Ja powiedziałem nie, dwie dyszki.
To jest już poza kamerami.
<laughs> No. No i co, tutaj wracamy już do tego stanowiska, na którym byłem. Teraz na spokojnie sobie jeszcze przejdę, idę po tą konsolę, którą sobie zarezerwowałem. No i zapraszam Was do oglądania drugiej części filmu, w której pokażę Wam dokładnie, co kupiłem, za ile i trzymajcie kciuki, żeby też udało mi się tutaj mocno jeszcze potargować. Dzisiaj wyjątkowo prezentacja zdobyczy w terenie, warunki spartańskie, ale wybaczcie, muszę się z Wami podzielić tymi emocjami, naprawdę. To jest najlepszy łup od wielu, wielu lat dla mnie. Dlaczego? Dlatego, że ja mam ogromny sentyment i wspomnienia z tą konsolą. Już mówię, o co chodzi. Dokładnie taki sam klon Segi Mega Drive miałem w latach 90. Przez wiele lat żyłem w przekonaniu, że miałem oryginalną Segę Mega Drive, ale takie wspomnienia różne wracały, nie dawało mi to spokoju właśnie, że była taka fioletowa wstawka tutaj w tej mojej konsoli i z tego co pamiętam, to było właśnie przypisane dla Segi Mega Drive na rynek japoński, więc trochę mi się to nie zgadzało. I gdzieś tam rozmawiałem ze swoim bratem, wracaliśmy do starych czasów. No i ustaliliśmy ponad wszelką wątpliwość, że nie mieliśmy oryginalnej jednak Segi Mega Drive, tylko klon, dokładnie tak jak widzicie przed sobą. Ja tutaj już wyciągnąłem to cudo z kartonu, bo tutaj możliwości są trochę ograniczone. Zrobiłem taką konstrukcję na telefon, że powinienem Nagrodę Nobla za to dostać. Mam nadzieję, że się nie przywróci. I co, słuchajcie, i niesamowite jest to, że dzisiaj właśnie kupiłem tą konsolę za 200 zł tutaj na tej retro giełdzie i jest tutaj dowód zakupu, gdzie jest wyraźnie napisane, że konsola została zakupiona w Wejherowie. Firma Tom, osiedle Przyjaźni 3/10. Ja też wtedy właśnie mieszkałem w Wejherowie i też tą konsolę kupiliśmy w Wejherowie. Być może nawet w tym samym sklepie. Wydawało mi się, że w sklepie Bartek, ale jak teraz właśnie tak czytam tą nazwę tej firmy, zaczynam sobie gdzieś kojarzyć, jest duża szansa, że dokładnie właśnie w tym samym sklepie mama nam kupiła taką samą konsolę. Kto wie, może to jest moja konsola. Wątpię w to akurat, ale niesamowita historia, naprawdę. Musiałem po prostu Wam o tym opowiedzieć i otworzyć ten karton. Zobaczcie, jest piękna tutaj, piękna konsola, ona jest zapakowana ładnie w folię. Jest to bardzo wierny klon, tak naprawdę wygląda dokładnie tak samo. Tu oczywiście nie ma żadnego loga Segi ani informacji o tym, ale naprawdę jest bardzo, bardzo solidny. Tutaj jest nawet jeszcze plomba gwarancyjna, była naruszana, ale to już nieważne. Są pady oczywiście w zestawie, pady, które są no bardzo, bardzo podobne do tych oryginalnych. No może troszeczkę gorszej jakości jest plastik. Ja teraz tego nie będę wyciągał z tych folii, ale mówię, no niesamowita historia. Cena 200 zł, uważam, że cena przystępna, to jest komplet. Można by się tam było jeszcze jakoś targować, ale ja po prostu, jak już zobaczyłem, że jest tutaj karta gwarancyjna z Wejherowa, to już było po wszystkim tak naprawdę. Decyzja Decyzja zapadła. Także niesamowicie, słuchajcie, tyle lat już kolekcjonuję retro, tyle lat jeżdżę po różnych eventach, po różnych giełdach, po różnych sklepach, a tak naprawdę jeszcze po tylu latach udało mi się trafić taki dla mnie osobisty rarytas. W związku z tym, że ja tą konsolę miałem, jest to wielka podróż do mojego dzieciństwa. Super, naprawdę wielkie wow. Dalej mamy coś, co dostałem gratis. Jest to składanka Flashback Classic Atari na PlayStation 4, nowa w fabrycznej folii, to jest część druga. I tutaj oglądałem sobie właśnie tą składankę na jednym ze stoisk. Zapytałem się, jaka cena. Pan powiedział, że 40 zł. No okazało się, że jest to Łukasz, u którego kiedyś nagrywałem odcinek w Jamie Grania w Gdańsku. Byłem u niego w jego sklepie, który prowadzi internetowym. No i Łukasz uparł się bardzo, że da mi tą grę gratis, także ja bardzo, bardzo Ci, Łukaszu, jeszcze raz dziękuję. Tak jak obiecałem, bo chciałem też od razu, miałem jakieś gry na wymianę, chciałem Łukaszowi coś w ramach rewanżu dać, ale nie interesowało go gry na starsze konsole. Na pewno, Łukasz, jak się spotkamy, to jeszcze Ci się jakoś odwdzięczę i coś na PlayStation 4 czy nowsze konsole ode mnie dostaniesz. No klasyczna składanka z klasycznymi grami właśnie z Atari. Nowa folii, super. Cały czas na ten klon Segi spoglądam, naprawdę. Dalej mamy grę na Famicoma. Jest to gra Soccer. Nic szczególnego. Ja jakiś czas temu kupiłem taką wersję właśnie na NES-a. Taka bardzo charakterystyczna melodyjka właśnie, która mi utkwiła w pamięci z dzieciństwa. No są to gry z początku tak naprawdę Famicoma, bo z tego co pamiętam to 1983 rok debiutował Famicom, tu mamy 1985, więc one nie były jakoś bardzo graficznie zaawansowane. Te gry z późniejszych lat właśnie funkcjonowania Famicoma czy NES-a na rynku to już wyglądało dużo lepiej. Ale to taka gra, która była na wielu składankach obecna właśnie w naszym kraju. Za ten kartridż zapłaciłem 20 zł. No jest troszeczkę taki lekko tutaj wyblaknięty, ale nie ma tragedii. Myślę, że też całkiem fajna zdobycz. To nie jest jakaś wielka okazja cenowa, ale po prostu chciałem tą grę kupić. Dalej mamy, myślę, że też coś ciekawego. Tym razem mamy grę w takim fajnym, pięknym, kartonowym mini boxie. Jak już oglądacie mój kanał, wiecie dobrze, że ja mam po prostu słabość do takich różnych boxów, czy big boxów, czy mini boxów. I mamy tutaj grę Strider 2 i z tego co pamiętam, jest to wydanie na ZX Spectrum. Tutaj jest właśnie informacja. Box jest naprawdę w pięknym stanie. Dodatkowo oprócz samej kasety mamy też tutaj ulotki. Jest instrukcja, dodatkowo jest jeszcze jakiś taki mini plakat. Nie będę teraz tego rozkładał. Tutaj było tak, że cena chyba była 50 zł. Teraz nie chcę skłamać, ale w każdym razie zapłaciłem za to 30 zł. Tak, 30 zł, także bardzo też myślę dobra cena, tym bardziej, że jest to w pięknym stanie i będzie bardzo ładnie tutaj uzupełniać moją kolekcję. Jak się pomyliłem, to przepraszam, ale 30 zł z tego, co w głowie mi utkwiło. Było chyba 50, ja powiedziałem 30, a ten pan powiedział 35, ale w końcu stanęło na 30 zł. Jeśli ten pan, który mi to sprzedawał, będzie oglądał i się pomyliłem, to niech mnie poprawi, ale 99% 30 zł. Sorry za małe zawinięcie, ale naprawdę dużo emocji właśnie związanych z zakupem tego klona, którego miałem w dzieciństwie. No i tutaj mamy też nic szczególnego w sensie dostępności, ale przyznam się bez bicia. Ja do dzisiaj nie wiedziałem, że Sensible Soccer został wydany na PlayStation 2. Tutaj mi telefon wibruje, ktoś do mnie dzwoni, także możecie to słyszeć albo nie, ale odbiorę zaraz. No nic szczególnego, ale tutaj też cena wyjściowa to było 20 zł. Pan obniżył mi cenę na 10 zł. Jak widać, ta gra ponoć była bardzo dobrze oceniana. No i mam tutaj Codemasters, czyli naszego wydawcę znanego chociażby ze Złotej Piątki kultowej na Pegasusa. Także tutaj z chęcią sobie po prostu w tą grę zagram, tak z ciekawości, jak to się prezentuje. To są wszystkie zdobycze z dzisiejszego wypadu. Sorry jeszcze raz. Liczę na Wasze komentarze. Jak film się podobał, tylko pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę i widzimy się, słyszymy w kolejnym odcinku. Cześć!